Jeśli nieetycznie zachowuje się, proszę Państwa, ten pan, czy też jeśli nieetycznie zachowuje się ten pan, którego nazywam moralnym karłem, czy też jeśli nieetycznie zachowuje się ten pan, to nie mam żadnych problemów z przedstawieniem tego. Jestem w takim przypadku asertywny. Asertywność to jest łagodna pewność siebie. A ponieważ w tym protokole podano, że ten pan Andrzej Kułaga nie poinformuje prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego, bo procedura karna tego nie przewiduje, o tym, o co ja go prosiłem, żeby poinformował w przypadku mojego protestu, to proszę Państwa, kserokopię tego pisma, które skierowałem do sierżant sztabowej Doroty Madej, którym informuję ją o mojej groźbie popełnienia samobójstwa w dniu 6 października, w dniu 6 października, nie wcześniej. Poinformowałem tego pana, Andrzeja Kułagę, to znaczy jego podwładną sierżant Dorotę Madej, poprosiłem, żeby przekazała tą informację jemu. Jego poprosiłem, żeby zawiadomił swojego służbowego zwierzchnika, komendanta miejskiego policji, o piśmie do sierżant Doroty Madej i mojej prośbie. Przełożony tego pana komendant miejski to jest ten pan, do którego skierowałem z kolei to pismo, młodszy inspektor Zbigniew Nowak. Wniosek o zawiadomienie służbowego zwierzchnika adresata niniejszego pisma komendanta wojewódzkiego policji Michała Ledziona o moim piśmie do niego, do Kułagi i do Madej. Pana Ledziona poinformowałem, pan Ledzion to jest ten pan, pan nadinspektor Michał Ledzion, wniosek o zawiadomienie służbowego zwierzchnika adresata niniejszego pisma komendanta głównego policji o piśmie do Doroty Madej, do pana Kułagi, do pana Nowaka. I to jest to pismo, a to jest z kolei pismo do komendanta głównego policji doktora Jarosława Szymczyka, wniosek o zawiadomienie służbowego zwierzchnika pana Kamińskiego o moim piśmie do Doroty Madej, do Kułagi, do Nowaka, do Ledziona i o mojej groźbie, że mogę popełnić 6 października samobójstwo. I przed komisariatem policji 4 w Krakowie i proszę Państwa pismo do tego pana Mariusz Kamiński, 18 września, wniosek, podałem przepisy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, artykuł 148 Konstytucji. Prezes Rady Ministrów koordynuje i kontroluje pracę członków Rady Ministrów, to jest członek Rady Ministrów, minister spraw wewnętrznych i administracji i jest zwierzchnikiem służbowym pracowników administracji rządowej. O zawiadomienie służbowego zwierzchnika adresata niniejszego pisma prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego o doręczenie przeze mnie i tego, co pani Madej, tego, co panu Kuładze, temu, co panu Nowakowi, tego, co panu Ledzionowi, tego, co panu Szymczykowi. Jeśli ten temu, a ten temu, a ten temu, a ten temu, No to dowie się w ostateczności prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki. Był kiedyś taki sketch, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, Andrzeja Grabowskiemu, jak się chałupa Kurasiowej paliła i tam wiadereczko sobie podawali łun łonemu, łun łonemu. No to jeśli łun łonemu, to w ostateczności dotrze informacja do prezesa Rady Ministrów, a jego, to znaczy Morawieckiego, już tylko i wyłącznie poinformowałem o tym, że kieruję do niego kolejne wezwanie o rezygnację z urzędu prezesa Rady Ministrów. Wyjaśniłem dlaczego. Poinformowałem go o moim piśmie do sierżant sztabowej Doroty Madej, w której poinformowałem o możliwości popełnienia przeze mnie samobójstwa i poinformowałem go, już nie załączając pism, no bo w ostateczności powinien dostać od swojego zwierzchnika Kamińskiego, że poinformowałem tych pracowników resortu spraw wewnętrznych i administracji. Proszę Państwa, ja wiem, że to wszystko wygląda śmiesznie, no ale tak oni działają. A ja powtórzę jeszcze raz. Wiem, jak negocjować. Naprawdę na negocjacjach się znam. Mam w swoim życiu wynegocjowanych kontraktów, myślę, na ładnych parę miliardów złotych. Negocjacje uczyli mnie kiedyś tam w Coca-Coli, później w Nestle, później w Banku Zachodnim WBK, pracowałem w korporacjach, w działach handlowych. Naprawdę znam się na tym, na czym polegają negocjacje. A to, że ze mnie zrobili w ostateczności niepoczytalnego sędziowie, prokuratorzy, no bo tak działa wymiar sprawiedliwości, między innymi dlatego, że tak jak było wielokrotnie w moich materiałach, jak się zachowuje, zachowuje się ten pan.